Odcinek programu w telegraficznym skrócie został zrealizowany dzięki wsparciu patronów. Mateusz Morawiecki znowu kłamie, tym razem o wieku emerytalnym, którego podniesienie kiedyś bardzo popierał. Rachoń i Cenckiewicz znokautowani przez Tuska. Pracownicy T V PiS mieli instrukcję, jak dyskredytować Marsz Miliona Serc. Ostry wywiad Danuty Holeckiej z Jarosławem Kaczyńskim. Kardynał Grzegorz Ryś krytykuje kampanię wyborczą i ostrzega księży. O tym między innymi będzie w telegraficznym skrócie, w skrócie W T S, suby, dzwonki, lajki, komentarze, udostępnienia. Zapraszam też na mój fanpage na Facebooku oraz na Instagram. Czwartek, piątego października, Maciej Orłoś, zaczynamy. Ach, ten wiek emerytalny. Mateusz Morawiecki kłamie, że Polacy musieli za Tuska pracować do sześćdziesiątego siódmego roku życia. Kłamie, bo nie musieli.
Co?
Owszem, była ustawa z dwa tysiące dwunastego roku dotycząca podniesienia wieku emerytalnego i od stycznia dwa tysiące trzynastego zaczęto podnosić wiek emerytalny, ale stopniowo, w wyniku czego Polki miały osiągnąć pułap sześćdziesięciu siedmiu lat w roku, uwaga, dwa tysiące czterdziestym.
Sześćdziesiąt siedem to liczba hańby Donalda Tuska. Bez żadnych skrupułów podniósł Polakom wiek emerytalny do sześćdziesięciu siedmiu lat.
Mówi w spocie PiSu Morawiecki. Tego tematu dotyczy też jedno z pytań referendalnych. Tak przypominam, bo może zapomnieliście, piętnastego października w dniu wyborów odbędzie się referendum z czterema urągającymi inteligencji pytaniami.
No tak średnio bym powiedział.
Tymczasem Donald Tusk w Zgierzu na spotkaniu z mieszkańcami pokazał okładkę gazety Fakt, na której występuje pan Morawiecki, a tytuł brzmi: Radził podnieść wiek emerytalny. Okazuje się, że jako wtedy jeszcze prezes banku Morawiecki był wielkim orędownikiem takiego właśnie rozwiązania. Bardziej zaangażowanego w moim kręgu eksperta polityka w promowanie podniesienia wieku emerytalnego niż Mateusz Morawiecki nie było, mówił w Zgierzu Donald Tusk. Premier Morawiecki ma pełne prawo czuć się współautorem podniesienia wieku emerytalnego w Polsce. Niech nikt nawet nie próbuje wmawiać komukolwiek, że ktoś chce podnieść wiek emerytalny. Ja na pewno nie. Nie podniesiemy wieku emerytalnego. Tak mówi Donald Tusk, ale co tam PiSowi, nie chodzi przecież o to, jaka jest prawda. Chodzi o to, żeby manipulować. I w spocie wyborczym, i w referendum chodzi o straszenie Tuskiem, straszenie, ale nie tylko oczywiście. W Zgierzu lider opozycji odniósł się także do tego ewidentnie naciąganego i nieuczciwego serialu T V P Reset autorstwa panów Rachonia i Cenckiewicza. W najnowszym odcinku zaprezentowano dokumenty opisujące przebieg rozmów między polskimi i rosyjskimi służbami, a także zgodę na współpracę między S K W a F S B, jaką wydał Donald Tusk. Szef P O tak to skomentował. Gdybyście mieli chociaż odrobinę przyzwoitości, no właśnie, gdybyście mieli, to byście pokazali identyczny dokument z dwa tysiące ósmego roku podpisany przez prezydenta Lecha Kaczyńskiego, przez niego ratyfikowany, dotyczący dokładnie tego samego.
Podobną umowę, którą z F S B podpisała służba kontrwywiadu wojskowego, podpisało również dwieście jeden służb z różnych państw, w tym amerykańskie F B I. Dokument, o którym mówi telewizja rządowa, to był dokument, który miał wziąć w ochronę i pomóc w bezpiecznej ewakuacji i przetransportowaniu polskich żołnierzy z Afganistanu. Tak mówił Tusk w Zgierzu i można powiedzieć śmiało pozamiatał, z tym, że niestety tej riposty w wiadomościach no jakoś nie pokażą. W ogóle trzeba powiedzieć, że PiS ma obsesję Tuska, ale też, że się go boi, jak diabeł święconej wody, bo tak zmasowanego ataku na polityka świat nie widział. Co potwierdziła na przykład ta niedzielna konwencja PiSu w Katowicach. Wszystko tam kręciło się wokół Tuska, więc miałem rację w moich przewidywaniach w poprzednim W T S-ie, że w wykonaniu prezesa, ale też innych przedstawicieli władzy w Spodku będzie biczowanie Tuska ze sceny, że Tusk to, że Tusk tamto, że Tusk owanto. Nie pomyliłem się też co do kłamstw T V PiS na temat Marszu Miliona Serc, że będą bagatelizować, umniejszać, ignorować, jednocześnie wychwalając konwencję PiS. Zgadłem też sprawę zaniżania frekwencji, czyli to, że mówiono o sześćdziesięciu tysiącach, tak również powiedział prezes w Katowicach, ewentualnie o stu tysiącach. Takie dane przedstawiła w końcu po ociąganiu się policja. Tu trzeba tylko dodać, że te liczby tak skrajnie nie są zgodne z rzeczywistością, że naprawdę znowu pachnie w tej manipulacji i kłamstwie Koreą Północną. Onet oszacował frekwencję na sześćset do osiemset tysięcy uczestników. Każdy, kto obejrzał relację z marszu i zdjęcia z lotu ptaka, widział, że tłumy są nieprzebrane i jeśli czoło marszu jest na rondzie Radosława, a nie wszyscy opuścili jeszcze rondo Dmowskiego, to to w żadnym razie nie jest sześćdziesiąt czy sto tysięcy. Ale najwyraźniej prezes trzyma się własnej maksymy, że oni nas nie przekonają, że białe jest białe, a czarne jest czarne.
Nie przekonają, że białe jest białe, a czarne jest czarne.
Zresztą wyciekły maile z T V P Lublin zawierające instrukcje dotyczące relacjonowania marszu. Jak poinformował między innymi Onet, ze zrzutu ekranu e-maila udostępnionego przez startującego z lubelskiej listy trzeciej drogi Jakuba Stefaniaka wynika, że dyrektor T V P trzy Lublin wysłał do redakcji Panoramy Lubelskiej wytyczne, w jaki sposób mają informować o Marszu Miliona Serc. W instrukcji mowa jest o frekwencyjnej klapie oraz używaniu zwrotów tylko i zaledwie w odniesieniu do liczby uczestników. I tak się też stało, zresztą musiała to być instrukcja ogólnokrajowa, bo w wiadomościach też bezczelnie poinformowano o frekwencyjnej klapie. Wszystko to przypomina cyrk na kółkach. Ale to oczywiście jest za delikatnie powiedziane, bo należałoby powiedzieć o tym w krótkich żołnierskich słowach. To, co oni wyprawiają, to po prostu skur... A co na te manipulacje i kłamstwa T V P Krajowa Rada Radiofonii i Telewizji, która zgodnie z konstytucją stoi na straży bezstronności, obiektywizmu i pluralizmu w mediach publicznych?
Jakieś nagany, kary, wyciągnięcie konsekwencji wobec T V P, ależ skąd? Szef Rady Maciej Świrski nie ma przecież czasu i głowy na takie bzdury. On teraz widzi inny ważny problem. Zapowiedział, że chce pomóc rynkowi telewizyjnemu, który musi sobie radzić z wieloma wyzwaniami. Chciałby stworzenia polskiego korpusu językowego sztucznej inteligencji i uregulowania pewnych kwestii dotyczących jej wykorzystywania. Z całym szacunkiem dla problemu sztucznej inteligencji w kontekście mediów, powiedzmy sobie jasno, że teraz akurat są bardziej palące i przyziemne problemy, takie jak na przykład totalny upadek mediów publicznych. Tak tylko podpowiadam panu przewodniczącemu, bez nadziei, że posłucha, bo on słucha tylko Nowogrodzkiej. Mam teraz dla was przykład niezależności dziennikarskiej, wzór do naśladowania w zakresie prowadzenia wywiadu z politykiem, w ogóle w mediach, ale tym bardziej w mediach publicznych. To rozmowa Danuty Holeckiej z prezesem, wicepremierem Jarosławem Kaczyńskim, przeprowadzona drugiego października wieczorem, tuż po dzienniku telewizyjnym zwanym Wiadomościami. No, to naprawdę był twardy wywiad, trudne pytania. Prezes był przypierany do muru, na szczęście nie dosłownie, tylko pytaniami. Oto próbka, zobaczcie.
Ale jak wy chcecie to osiągnąć, skoro wy, wy tu macie afery, na przykład ostatnią aferę macie też taką ogromną z paliwami.
Naszą drogą. A jaką aferę?
No, że staniały.
A no tak, no rzeczywiście staniały i czym więcej takich afer, tym lepiej.
Na koniec, panie premierze.
Tak więc ostrym pytaniom nie było końca, ale to nie koniec, bo Danuta Holecka przed wyborami ma w planach kolejne ostre wywiady również z innymi politykami. Między innymi będą to premier Morawiecki, minister Błaszczak, minister Czarnek, minister Sasin, prezydent Andrzej Duda, no i raz jeszcze tuż przed piętnastego października, być może w sobotę czternastego października, prezes, wicepremier Jarosław Kaczyński.
Czuję wielką żenadę.
A tak serio, to ma się odbyć debata w T V P. Tak pisze o tym Onet. Telewizja Polska przesunęła godzinę poniedziałkowej debaty przedwyborczej z dwudziestej pierwszej na osiemnastą trzydzieści. To oznacza, że władze T V P nie chcą, by starcie polityków obejrzało zbyt wiele osób. Z informacji Onetu wynika to między innymi z obaw sztabu Prawa i Sprawiedliwości, że w programie pojawi się sam Donald Tusk. Debatę poprowadzić mają Michał Rachoń oraz Anna Bogusiewicz-Grochowska. Ale jak prowadzącym będzie pan Rachoń, to czego tu się bać? On akurat Tuska się nie boi. Co pokazał na przykład dwa tygodnie temu, zakłócając konferencję lidera Koalicji Obywatelskiej. Więc i tu, jakby Tusk, nie daj Boże, zaczynał wygadywać jakieś głupoty antypisowskie, to Rachoń jak wkroczy, jak weźmie w obronę prezesa czy premiera, jak walnie pięścią w stół, to taki Tusk prosto z Woronicza natychmiast ucieknie tam, gdzie pieprz rośnie, albo jeszcze dalej.
A co na to wszystko Kościół? Na te manipulacje PiSu i suwerennej Polski, te przekręty i kłamstwa, sianie nienawiści? No cóż, Kościół milczy, ale zdarzają się wyjątki. Takim wyjątkiem jest kardynał Grzegorz Ryś, metropolita łódzki, który w wywiadzie z Onetem powiedział między innymi tak. Jeśli księża z mojej diecezji wyjdą z politycznym przekazem na ambonę, to najpierw dostaną naganę, a później będziemy szukać dalszych konsekwencji. Jeśli kapłan wywiesi plakat wyborczy, niezależnie jakiej partii, to jeszcze tego samego dnia dostanie ode mnie telefon. Dla mnie to jest jasne, nie ma zgody na uwikłanie Kościoła w kampanię wyborczą. Pytanie Szymona Piegzy, który wywiad przeprowadził. Wydaje się, że społeczeństwo oczekuje mocniejszego głosu biskupów, zwłaszcza gdy w czasie kampanii wyborczej oglądamy spoty, w których straszy się uchodźcami, a nawet wręcz odhumanizuje się tych ludzi. I odpowiedź kardynała. Przede wszystkim polski Kościół niestety nie mówi, że tak nie można prowadzić kampanii wyborczej. To, co się teraz dzieje, w ogóle nie powinno mieć miejsca. Dlaczego? Dlatego, że jedną z najważniejszych wartości jest szacunek dla człowieka i jego godności. Dopiero z tego wynikają wszystkie inne prawa. Po drugie, polityka jest troską o dobro wspólne, to znaczy, że musi być przestrzenią dialogu. Kardynał Ryś zdecydowanie nie jest radykałem, nie oskarża wprost PiSu, unika deklaracji politycznych, ale i tak to pierwszy od dawna tak mocny głos hierarchy polskiego kościoła w sprawach społeczno-politycznych. Może dotrze do parafii w całej Polsce, choć niestety wątpię. A teraz już trochę kultury. Oddaję głos Antkowi. Witam.
Witam. Dziś Kącik Kulturalny zaczynamy od świata sztuki. Jeden z najsłynniejszych artystów na świecie, Banksy, czyli człowiek, którego pracę znają chyba wszyscy, a tożsamości w zasadzie nikt, właśnie został pozwany przez Andrew Gallaghera, bardzo bogatego człowieka, który oskarża Banksy'ego o zniesławienie. Właściwie nie sam Banksy, a jego firma została o to oskarżona, jednak czym ta sprawa może się zakończyć, szanowni państwo? Otóż dla nas może to niestety oznaczać, że mimochodem poznamy prawdziwe imię i nazwisko artysty, czyli jego tożsamość, którą tak skrzętnie ukrywa od wielu, wielu lat. Są już pewne domysły, kim jest ten tajemniczy graficiarz, którego pracę możemy oglądać na ścianach od Wielkiej Brytanii przez zniszczone miasta Ukrainy po okupowany zachodni brzeg Jordanu, ale osobiście jestem przeciwny ujawniania tej tożsamości. Na ten moment też nie wiemy, czego dokładnie dotyczy oskarżenie. Nie wiemy, o co tam poszło, jednym słowem, ale z całą pewnością będę dla Państwa trzymał rękę na pulsie.
Kiedy w niedzielę oglądałem migawki z konwencji PiS w Katowicach, kiedy słuchałem fragmentów ich przemówień, w których oskarżali Tuska, opozycję, Niemcy, Unię Europejską, kiedy patrzyłem na ich twarze, to przypomniałem sobie, że jest coś takiego jak efekt obmowy.
Powtórzę może. Efekt obmowy. Nie odnowy, tylko obmowy. Od obmawiania.
Orłoś, to ty się zdecyduj, efekt odnowy czy obmowy?
Obmowy przecież mówię. Efekt obmowy. To łączy się ze zjawiskiem spontanicznego przenoszenia cech. Tak pisze o tym w książce pięćdziesiąt dziewięć sekund brytyjski psycholog Richard Wiseman. W tym zjawisku, określanym jako spontaniczne przeniesienie cech, uwidaczniają się plusy i minusy plotkowania. Gdy mówisz o kimś, słuchający bezwiednie kojarzy cię z wymienianymi cechami, w rezultacie niejako przenosząc je na ciebie. Staraj się zatem mówić o bliźnich pozytywne i przyjemne rzeczy, a będziesz postrzegany jako osoba sympatyczna. Za to kiedy będziesz ciągle narzekał na cudze wady, ludzie nieświadomie przypiszą je tobie. I podsumowuję to tak. Obmowa. Pamiętaj, że wszystkie cechy, które przypisujesz innym, mogą zostać skojarzone właśnie z tobą i postrzegane jako część twojej osobowości. A co to ma wspólnego z konwencją PiS? To, że jak patrzę na te twarze pełne złej energii i słucham nieustannego obmawiania, nadawania na innych, to łapię się na tym, że oni sami wydają mi się coraz bardziej niesympatyczni, bo te wszystkie oskarżenia, zarzuty, pomówienia, epitety i tak dalej wobec opozycji, ten cały negatywny przekaz przykleja się do nich.
No dobrze.
Tym bardziej wydaje się, że to była dobra taktyka opozycji, by podczas Marszu Miliona Serc dominowały uśmiechy i pozytywny przekaz. I tym pozytywnym przesłaniem kończymy dzisiejszy W T S. Zobaczymy się już w niedzielę. Trzymajcie się, cześć!